Zaczynając ten codzienny podcast miesiąc temu, powiedziałem, że to będzie raczej inspiracja, a nie motywacja. I to stwierdzenie też otworzyło pewne fajne rozmowy z wami, za wszystkie dziękuję i do tego chciałem się tutaj odnieść, bo motywacja to jest właśnie pojęcie, które dzisiaj jest bardzo często nadużywane, szeroko stosowane, czasami tak szeroko, że nie wiadomo, o co chodzi, no a czasami tak, że po prostu zęby zgrzytają. Mamy przecież mowy motywacyjne, mówców motywacyjnych, mamy pytania, co cię motywuje, czy lepiej jakby jak się motywować, jak sprawić, żeby być na jeszcze wyższych obrotach. Te wszystkie mity, które współczesne życie nam szafuje, no one się właśnie lubią zbiegać w pojęciu motywacji, tak? Że wychodzi na scenę na jakimś evencie facet i opowiada, że wszedł na K2 zimą, bez tlenu, bez czapki, bez zimowych butów i jeszcze bez ręki, tak? Bo ma protezę, tak? I mówi, że trzeba cisnąć, bardziej się starać i wtedy będziesz też bez czapki, bez ręki i tak dalej. No i jakby ja sobie tutaj robię, no ale to jest oparte na faktach, tak? No wejdź sobie na LinkedIna, jeżeli nie wierzysz, tam jest tego od groma. Tak rozumiana motywacja często jest po prostu tandetą. Co gorsza, no tandetą, która nie działa. A co jeszcze gorsza, no jest oparta na takim absolutnie wręcz gimnazjalnym wyobrażeniu o tym, jak działa natura ludzka, tak? Że ona działa w jakiś taki mechaniczny czy wręcz machinalny sposób, że człowiek to jest bodziec, reakcja, motywacja i wynik, tak? Motorek, który nas popycha. No i że jak będziemy, jak dostatecznie dużo tego paliwa, tego motywacyjnego paliwa dolejemy, no to dojedziemy jakoby nie wiadomo gdzie, tak? No ale właśnie nie. Człowiek nie jest takim silniczkiem. No i tu powstaje pytanie, tak? No jak z tego wyjść, tak? To znaczy jaka motywacja jest nietandetna, panie stoiku? No ja bym powiedział, że pierwszy tutaj najważniejszy krok jest taki, że to nie motywacja nas motywuje, by tak rzec, tylko raczej przykład i towarzystwo czy otoczenie innych ludzi. Nikogo nie motywuje czy wręcz nie interesuje idea, ludzi raczej interesuje człowiek, który dał się porwać idei. Tak? Zobacz, jak ten wspinacz bez ręki, butów i czapki opowiada o tym Karakorum, no to nie chodzi o jakieś tam magiczne triki pozwalające wchodzić zimą na K2 bez czapki, tylko liczy się jego sposób opowieści, tak? Jego energia, jego osobowość, osobiste jakby doświadczenie tej osoby i to, jak ta osoba umie o tym opowiedzieć. Napęd do działania i tę tytułową motywację no daje nam nie, właśnie nie, to nie jest paliwo, to nie jest idea, to nie jest nawet pożądanie czegoś, tylko właśnie inni ludzie są motywacją w tym znaczeniu, znaczy inni ludzie, którzy przejęli się jakąś ideą, jakimś czynem, inni ludzie, którzy pokazują, że można, tak? To nie chodzi o żadne, w motywacji nie chodzi o żadne magiczne triki, że wstajesz o 5 rano, kąpiesz się w wodzie z lodem, pijesz jakieś tam soki, stosujesz technikę, nie wiem, Pomodoro i robisz test Gallupa i później proaktywnie się wizualizujesz na szczycie drabiny sukcesu. To nie działa w ten sposób. Wszystkie te mądrości, patenty No mają sens o tyle, o ile do ciebie jakby przeciekają, czy są zapośredniczone przez osoby, które to realnie stosują, tak? Ogólna idea, że masz codziennie wstawać o 5 rano i robić cold dipa w beczce z lodem, no od tego 100 razy bardziej wartościowe jest to, że raz na 2 tygodnie pójdziesz z kumplami do sauny i potem się porzucacie trochę śniegiem, nawet jeżeli to będzie trochę dla śmiechu, ale to będzie realne i to będzie naprawdę, tak? Motywacja to nie jest psychologiczny trik, tak? Motywacja polega na tym, że widzisz w prawdziwym człowieku, w człowieku, z którym masz kontakt, że to działa. Nawet jeżeli to działa na poziomie 10% tego, co piszą ludzie na LinkedInie, no bo tam nie piszą prawdy, a to, co widzisz na własne oczy, to jest prawdą. Ja zawsze trochę tak myślę o tych swoich pompkach, czy wyprawach do lasu, czy czym tam jeszcze, tak, że to jest jakieś takie strasznie amatorskie, tak, strasznie niepoważne, no bo właściwie prawdziwi fachowcy, no to K2 i jakieś tam niesamowite wyczyny z LinkedIna i oni już zrobili milion pompek i weszli na wszystkie góry bez czapek i zimą i bez tlenu, tylko właśnie to, co ja robię, no to jakby no jest naprawdę w tym znaczeniu, że to jest takie amatorskie, nieudolne, chropawe, właśnie takie przykrojone do codzienności i poprzez to jest prawdziwe, tak? Kontakt z kimś, kto jest siermiężny i codzienny i robi sobie 100 pompek dziennie i wychodzi mu jeszcze z tego tylko 40, no to uważam jest dużo bardziej wartościowe. Nie mówię tutaj o sobie, tak? Chodzi mi o jakby ideę, jak to działa, że to jest dużo bardziej wartościowe niż kontakt z idealnym 25-latkiem, który ma kaloryfer na brzuchu, bo zrobił 7 technik porannej medytacji, asztanga jogę i w ogóle jeszcze przebiegł 20 kilometrów, zanim ty wstałeś rano i zapaliłeś papierosa, tak? No bo tamten człowiek w pewnym sensie nie jest naprawdę. A może i całkiem dosłownie nie jest naprawdę, bo w dobie AI to nigdy nic nie wiadomo, zaraz się okazuje, że to jest jakaś po prostu wygenerowana grafika. Prawda? I teraz no, ja tutaj trochę disuję tę motywację, no to zakończę w takim właśnie trochę motywacyjnym języku dla sprawiedliwości. I to by brzmiało jakoś tak, że jeżeli chcesz się motywować, no to poszukaj przykładów ludzi wokół siebie, otocz się przykładami ludzi, którzy działają, ale też sam i sama czy sama dawaj przykład tym innym ludziom, tak? Jeżeli otoczysz się ludźmi, którzy robią rzeczy, no to prawdopodobnie sam, sama też zaczniesz robić rzeczy, bo robienie rzeczy będzie tym stanem domyślnym w twoim otoczeniu. Chodzi o to, żeby otaczać się, ale też być dla ludzi przykładem, być człowiekiem, dla którego właśnie działanie czy czyn, to mamy piękne polskie słowo, czyn. Otaczaj się ludźmi, dla których czyn, sprawczość są wyrazem podstawowym ich egzystencji i ty bądź sam czy sama dla innych takim Takim przykładem, tak? Otaczaj się ludźmi, którzy szukają tego, którędy wyrazić swoją sprawczość i co przekuć w czyn, a nie tymi, którzy szukają właśnie raczej usprawiedliwienia, żeby się biernie poddać generalnie inercji, bezładowi i prądowi zdarzeń, tak? Patrz na przykłady innych, ale też świeć przykładem, bo to działa w obie strony. Trochę zdisowałem, jak mówię, tych mówców motywacyjnych, no to jest o tyle uczciwie, że sam przecież robię takie rzeczy. Mam nadzieję, że w bynajmniej nietandetny sposób. Tutaj dział marketingu się oczywiście kłania. Jeżeli w swojej firmie, u siebie na wydarzeniu chcesz posłuchać, w jaki sposób skutecznie i nietandetnie się motywować i jak generalnie się odnaleźć po ludzku w tej przygodzie życiowej zwanej późnym kapitalizmem i ludzkim życiem, pisz maila, ogarniemy wszystko, masz w opisie tego podcastu. Co poleca niżej podpisany myślnik Stankiewicza, czyli codziennie te 5 minut, które, no właśnie, motywują, inspirują, mam nadzieję, że dają przykład.